Po tygodniu przerwy witajcie z powrotem. Mogę znowu nagrywać, gdyż mm, poprzednio miałem pewne problemy. Otóż nie było internetu, ponieważ źli panowie zerwali kabel do internetu, mm, no i mm, po prostu przez tydzień go nie było. Ale w końcu zjawili się dobrzy panowie, naprawili internet, no i wszystko było w porządku. Wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Koniec. Dobra, dzisiaj mm, zmierzam do miejsca zwanego Festival Cove. Ech, tnie się. Chwileczkę, jeszcze tylko stoper ustawię. Niech sobie idzie do przodu. Tutaj tak, tutaj tak. No i jedziemy. No i stoper już jest. Ajajajajaj, ale ta gra klatkuje teraz. No i szkoda po prostu. Ale to mi nie przeszkodzi w nagrywaniu. No ale w trakcie, gdy nie było internetu, wpadło mi do głowy parę pomysłów, jakby tutaj urozmaicić tą serię. Mm, w sensie, że montażowo i takie tam. Kurwa, osa nie lataj mi tutaj. Otóż mam taki plan, żeby mm, montować filmy tak, żeby po wejściu do wioski był widoczny gdzieś, nie wiem, jeśli widzicie kursor myszki, to y, gdzieś tutaj, żeby wyświetlił się napis y, wyświetlający nazwę y, wioski, do której właśnie wkraczam. No i mam nadzieję, że to by było nawet fajne, bo mm, nawet przeglądając y, swoje filmy bym wiedział, gdzie ostatnio byłem i takie tam inne. Po prostu tak, żebym nie stracił orientacji całkowitej w terenie. Chociaż z drugiej strony wyświetla się to wszystko w okienku mm, wydarzeń, więc nie wiem, po co to ma być, ale wy chyba nie widzicie tego okienka tak wyraźnie, bo jakość nie jest aż tak dobra, żeby było tutaj wszystko ładnie widocznie. Tak więc takie urozmaicenie chyba by było dobre. Zastanawiałem się nawet na wparowaniu, nie wiem, jakiejś ścieżki dźwiękowej, w sensie utworu muzycznego jakiegoś takiego, żeby cicho, może nie za cicho, ale żeby cicho po prostu grał w tle, tak żeby to po prostu nie było takie, mm, taka cicha seria po prostu, że tylko ja mówię, słychać szum jeszcze od komputera. A propos szumu mam właściwie pomysł jeszcze, to znaczy nie no, pomysł, raczej plan, żeby się pobawić trochę z próbką czystego szumu, jak to tam już, nie wiem, na paru forach było. Mm, mam nadzieję, że to pomoże. Jeśli nie, no to niestety będę musiał nagrywać tak jak jest. Mm, ale z napisami raczej wszystko będzie ładnie, pięknie. Tutaj jest miejsce zwane Festival Cove. Mogłem y, wyjść z tego tunelu, gdybym wyszedł koło Freedom, Freedom Docks bodajże?
No i to miejsce właściwie wszyscy mogą sobie odwiedzić. Tutaj parę razy się zgubiłem, podróżując do Gustabergu, ale o tym opowiem kiedy indziej. Mm, właściwie to miejsce nie zmieniło się ani trochę przez ten rok, może dwa lata. Dawno tutaj nie byłem, więc nie wiem, nie pamiętam po prostu, jak wtedy tamto miejsce wyglądało. Wiem tylko tyle, że tutaj była po prostu droga z dirtu, kopalnia była, ale tam nic dalej już nie było. Tam pewnie będzie jakaś droga, ale to pewnie są doki. No ale dobra, tu są handlarze, tam są jakieś domki, North, Wooden... Wooden? A, Woodshed. Że składowisko na drewno, no dobra. Chyba że tak, a tutaj są ukryte drzwi do kopalni. Egzamina? This is within the village of Festival Cove. Jest i hard rock i zaraz powinien się wyświetlić komunikat, że you skillfully detect... A, nie wyświetli się. Bo zwykle pisało mm, you skillfully detect the mine door. I co to oznacza? To oznacza, że mm, w tej właśnie warstwie kamienia, że ukryte są tam drzwi do kopalni pod warstwą kamienia, jest tam jednak kopalnia. Tyle, że jest ona, została ona ukryta przez właściciela, bo albo nie chcą, żeby ktokolwiek o niej wiedział, albo nie chcą, żeby, nie wiem, ktokolwiek chciał im wyburzać. Mm, nie wiem, kopalnię to czy kopalnię da się wyburzać, ale to by trzeba było się nieco pomordować, bo zwykle, żeby wyburzyć kopalnię, to trzeba albo dużo kopać bez podtrzymywania ścian, znaczy się podtrzymywania, umacniania ścian mm, specjalnymi mm, przedmiotami, takimi jak, nie wiem, umocnienia. Wtedy ściany nazywają się reinf... no dodają... Jezus Maria. Dodaje się do nich wtedy taki jakby prefiks y, reinforced. Prefiks. Po prostu nazwa. Kopalnię można zawalić na kilka sposobów. Ja znam tylko dwa. Kopać bez umocnienia ścian oraz kopać w górę bez przerwy i mimo że są ostrzeżenia, kopać dalej. I właśnie to jest spowodowane tym, że jeśli jest warstwa trawy, jakby się ktoś wykopał właśnie w tamtym miejscu, jakby tego dirta nie odkopali i ktoś by się przekopał do góry, kopalnia by się cała zawaliła. I to właśnie by było no przykre, bo tyle roboty poszłoby na marne. Ile tu zostało? Jeszcze pięć minut. Więc spokojna głowa, jeszcze się Przejdziemy do paru miejsc. Mm, mm, Jezu, słyszę brzęczenie w słuchawkach. Jezus Maria. Nie no, będę musiał chyba kupić nowe słuchawki przy okazji mikrofon. Ale właśnie już mam w planach y, kupienie, bo najpierw miałem zamiar sobie prawo jazdy zrobić tak, żeby tam najpierw najpotrzebniejsze rzeczy, potem dopiero te, mm, nie wiem, związane z nagrywaniem. No ale cóż. Mm. Jeszcze nie wiem, jaki mikrofon kupię. Jeszcze nawet nie wiem, jakie przy okazji słuchawki kupię. No ale co tam? Chodźmy dalej. Hmm. Ale to jest dziwne. Tylko w Wurmie deszcz potrafi padać bez chmur nad głową. Chmury są dopiero tam. I to musi być fajny efekt nawet. Jezu, nic za mną nie idzie, nic. To miejsce jest raczej, nie wiem, yy, że to tak ujmę, odpotworzone. Odpotworzone. Jezu. <sighs> Nieważne. Tamte tereny wyglądają tak odlegle jakoś. Nie no, mapa jest sama z siebie duża, ale wątpię, żeby z Deliverance, Exodus i Celebration było mm, więcej, bo one były tworzone przez innych twórców yy, niż Notch, bo Independence i Chaos były robione przez Notcha i dlatego są takie wielkie, a nie wiem, pozostałe trzy mapy serwera Freedom są właściwie o dwa razy mniejsze po prostu. Tak samo jest z serwerami Epic. Te dwie mapy, czyli Chaos i Independence, to są chyba największe mapy w całej grze. Nie wiem, jak tam jest z serwerami testowymi, nigdy tam nie byłem i chyba nie zamierzam tam być. Black Gardens. Can help for Templar. Nicely done. Albia Gardens. Ouch. No to teraz mnie pięknie spowolniło. Piękniuśko mnie spowolniło. Zbyt piękniuśko. Nie no, to miejsce się zmieniło i to w cholerę. Ja tutaj dawno nie byłem, bo korzystałem z Boat Bridge'a. Zresztą opowiadałem chyba o nim w którymś z poprzednich odcinków. Boat Bridge są fajne, tylko że mm, jak się nie ma wystarczającej ilości staminy, znaczy się, nie wiem, ma się zbyt duży współczynnik run, czy tam po prostu chce się na hardcora płynąć, że z małą ilością staminy, nie polecam. Można się utopić, nawet w tej grze i nie polecam po prostu, bo itemki jednak są trochę warte, no trudno tutaj cokolwiek zdobyć. A co to jest? Guard Tower.
To znaczy, może nie jest aż tak trudno zdobyć te przedmioty, ale po prostu no trochę czasu trzeba poświęcić na stworzenie na przykład takiego karty, jak tam stał. Wózki co prawda mm, są w dwóch wersjach, małe i duże. Małe są do ciągnięcia przez jedną osobę, a duże są do ciągnięcia przez mm, na przykład konie. Oczywiście mogą być ciągnięte przez inne stworzenia, ale konie są chyba najbardziej preferowane. Oczywiście na koniach da się jeździć, ale do tego potrzeba premium. Ponieważ potrzebny jest skill bodajże... Nie, charakterystyka jest potrzebna chyba. Mind albo... Nie, nie soul. Mind chyba Logic na dwadzieścia jeden. Ja to mam na dwadzieścia, ale zwykle postacie na początku zaczynają z wartością... Aha, bo dziki zaatakują tylko wyznawców chyba Libili? Tak, chyba wyznawców Libili, więc nie ma się czego obawiać. Mind Logic. No wszystkie postacie zaczynają na początku mniej więcej z Mind Logic dziesięć, może piętnaście, ewentualnie z takimi charakterystykami jak Body Strength i tym podobne. Z umiejętnościami, no sam nie wiem, czy jest podobnie. W każdym razie zwykle zaczyna się z umiejętnością, z każdą umiejętnością na jeden, a niektórymi jeszcze nawet nieodkrytymi. No, szesnaście sekund zostało, więc... Dobra, przejdźmy jeszcze kawałek. O, zaćmienie kolejne. Podziwiajcie to zaćmienie, jakże pięknie wyglądające. Sol i Jackal. Trzymajcie się i